Kryptobros dzisiaj narracje, bo narracje są ważne, ponieważ jaka jest narracja, tam idą pieniądze, tam idą deweloperzy. Najważniejsza narracja to Solana, bo tu jest tanio, tutaj jest szybko. Solana ostatnio przebiła Cardano, jeśli chodzi o procent zastejkowanych tokenów Sol i Sol. Na Solanie budowane są najlepsze gry, bardzo dużo finansowych platform, no i największe pieniądze właśnie idą w ekosystem Solany. No, nic dodać, nic ująć, Solana po prostu wygrywa jak na razie ten wyścig smart kontraktów i platform na smart kontrakty. Nic się więcej na ten temat nie powie. Druga narracja, Terra. Terra będzie pełnoprawnym blockchainem, będą oni mieli deksy, będą mieli rynki finansowe. Terra ma niesamowicie inteligentną tokenomię, gdzie aby używać czegokolwiek w tym blockchainie, to potrzebujemy stablecoina UST. A jak potrzebujemy stablecoina UST, to musimy palić Lunę. A jak palimy Lunę, to mamy presję, żeby cena Luny szła do góry. Tokenomię dla Luny tworzy Delphi Digital i dla większości projektów na Lunie równie będzie tworzyć właśnie Delphi Digital, więc można się spodziewać, że będzie się działo, że to wszystko będzie elegantnie zgrane. To nie jest technologicznie jest dużo gorsza niż Solana, ale ta tokenomia nadrabia. Kolejny, wiadomo, Avalanche. Jest to dobry blockchain, stabilny blockchain, tani blockchain, ludzie lubią tu budować, także Avalanche zostanie gorące, zwłaszcza że teraz na Avalanche są budowane powoli w końcu gry, bo Avalanche nie miało gier, w końcu gry zaczynają powstawać. No i oczywiście Ethereum, ale nie Ethereum jako Ethereum, ale Ethereum Layer 2, czyli skalowanie na poziomie drugim. Najważniejszy projekt, o którym mało się mówi, jest to Starkware. Niestety nie można kupić tej technologii. No, jeżeli jesteśmy małymi rybkami, nie możemy, bo wszyscy chyba są. Nawet sam Vitalik Buterin jest zainwestowany w Starkware, bo mówi, że to jest niesamowita technologia i nie ma porównania do niczego innego na Layer 2. Żadne Arbitrum, żadne Optimistic Rollups, nic takiego. Ale możemy inwestować w projekty, które używają tej technologii. DYDX był zrzut, no i nasz ulubiony pod DYDX i właśnie Immutable X. Tu macie też inne projekty. Diversify jest dość ciekawy, ale już poleciał w górę, więc Layer 2 na Ethereum, no bo samo Ethereum zostaje takim tylko settlement layer, czyli tylko tam będą sobie potwierdzane te transakcje, ale wszystko będzie się działo właśnie na Layer 2. Czyli jak coś ciekawego jest budowane na technologii Starkware, to my chcemy tam być, bo tam będzie się działo, więc nie wykluczamy Ethereum, ale przerzucamy Ethereum na 2. Miało być